Hejka, witam was w kolejnym odcinku z Midnight Fight Express, czyli gierki polskiego twórcy. Jesteśmy tu ponownie, mamy do ulepszenia coś i okej, nie mogę tego, musisz ukończyć przynajmniej 10. poziom. Chciałem rzucać przeciwnikami, ale chyba pójdziemy bardziej w wojownika, bo tak. A kurde, nie wiem, co z tym kopaniem, czy to będzie dobre. Dobra, weźmy ten podbródkowy. Co to jest? Ogłuszenie ciosem w krocze. Gdy przeciwnik blokuje twoje ataki, naciśnij przycisk finishera, aby wykonać silne... Ale to jest niedozwolone. Halo. Okej. Czyli w sumie to jest dość mocne, bo gdy przeciwnik blokuje, to możemy go po prostu tak czy inaczej uderzyć, nie? A nawet finishera mu tam chyba zrobić, czy źle zrozumiałem? Nie wiem. Tak swoją drogą. Uuu, fajne rękawice. Fakt. A weźmy sobie je. A weźmy, czemu nie? Mamy tyle kasy, a to i tak nie jest nam potrzebne jakoś bardzo. Tutaj widziałem fajną rzecz dla przebrania dla dronów. No tylko, że nic z tego nie mogę kupić. Abym kupił jakikolwiek tak naprawdę. Noc wygląda ciekawie. No jakikolwiek tak naprawdę, no jakikolwiek. Coś tu jeszcze jest? Nie, tu jest wyzwań, to tych nie chcę. Ciało. A nie kolor, nie, tylko... Okej, nie mogę zmienić fryzury, tak? Czy mogę? No chyba nie za bardzo. Tatuaże chyba nie za bardzo mi są potrzebne, tak szczerze powiedziawszy, jak mam spodnie. Mam w ogóle jakieś lepsze? Nie, już tutaj nic nie ma. Dobra, no to co, lecimy, nie? I tu będziemy mieli dwóch nowych przeciwników i jednego starego przeciwnika. I jesteśmy chyba w fabryce. Nie wiem, nie przeczytałem, ale tak to wyglądało. O, mamy dalszą część naszego wywiadu. Mówisz poważnie? <laughs> Toksyczni szczuroludzie? Próbuję family friendly, ale chyba się nie da. <laughs> Poczekaj, McClune, wróćmy do tego. Powiedz nam coś więcej o twoim dziecku, duchu. To nowość. Koleś to tak mówi, że współczuje tobie i twojemu dziecku, a ty to zlewasz? McClune, kiedy ludzie współczują innym ludziom. Gdy przytrafia się im jakieś gówno? Gdy przytrafia się im jakieś gówno. Więc ten gość na górze, czy jak mu tam, czyli szef, musiał zrobić coś złego twojemu dziecku. A ty nadal nie wiesz, co to było. Coś tu nie gra. Gdyby to było moje dziecko, zrobiłbym wszystko, żeby je chronić. A ty, Smithman? O, z pewnością. Absolutnie wszystko. Musimy chronić nasze dzieci, nawet za cenę poświęcenia wszystkiego. O, z pewnością, absolutnie wszystko. Musimy chronić nasze dzieci nawet za cenę poświęcenia wszystkiego. No to powiedz nam, z jakim potworem później walczyłeś? Ze smokiem?
To już się tak naprawdę z niego naśmiewa. No nic dziwnego, no jak gość mu opowiada, że walczył ze szczuroludziami i itp., itp. Itp., itd. No to trochę dziwne. Uff, bardzo mało brakowało, bo z osą i młodym szczurkom na pewno dasz radę. Ale otrzeć się o utonięcie w toksycznym gównie to zupełnie inna sprawa. Otwierać. Przy tobie muszę się przyzwyczaić do takich rzeczy, numerów, co? Po prostu to jest moje pierwsze dronowe rodeo na otwartej przestrzeni. Używano mnie jako drona domowego, dopóki trochę nie nabrykałem. Ale wszystko gra, mega się nakręciłem. W pobliżu mamy jeszcze jeden cel. Ma na imię Arlena. I o ile wiem, nie jest jakimś eksperymentem z mutantami. Nasze dane mówią tylko, że to przemytniczka broni, więc reszty musimy się sami dowiedzieć. Ruszajmy. Brakuje mi w tej grze jednej rzeczy. Brakuje mi sojusznika innego niż dron. Ile razy mamy ci robić przedstawienia? Nie jestem... Wprowadzenie przemytnicy. Nie widziałem, może... Okej, nie zdążę tego przeczytać. Szybko, teraz nas nie zauważą. A, okej. A, to super nas nie zauważyli, nie? Dawaj mi tą teczkę. Kurczę, ja musiałem zrobić finishera, nie? Fuck. Podniosłem, już go miałem... Nawet widzieliście. Już go miałem rzucić o ziemię. Kurczę. Jeszcze mięśniaki. Jest. O, to będzie dobre. Chodź tu. No i to jest dobre. Ale wezmę klucz, bo to i tak już jest prawie zużyte, więc bierzemy klucz. Przesyłka dotarła. Arlena będzie zachwycona. Mam tam trochę prototypów do kontroli tłumu. Po prostu dawać to na platformę i to szybko. Arlena dostała rozkazy od szefa, żeby przyspieszyć dystrybucję. Nowy się tym zajmuje. Zaraz co? Przecież go nie przeszkolili. A może mamy sojusznika? Oj, no dobra, nie będąc tym razem świrować, tylko nic sobie nie zrób, proszę. Chyba jednak nie sojusznik. Chyba jednak po prostu musimy uważać. I wleciałem prosto w to. Powiedziałem, że musimy uważać i wleciałem centralnie w to. Aha, bo to jeszcze targetuje na nas. Okej, to było dobre. To było przypadkowe wykorzystanie ładnie otoczenia. Gdzie na... Ej, co to? To jest nunchako? Nie, wałek, dobra. Można pomylić nunchako z wałkiem, tak? Do malowania. To nic złego. O, dawaj mi to. Wow. Super, tak ma być. Jest to gdzieś tu?
Jak się tym rzuca? Jak się rzucało rzeczami? Ja cię kręcę, naprawdę. O nie, jeszcze stąd. Chciałem sobie przypomnieć, jak się rzucało rzeczami, no. Dobra, spadam stąd. Niech was zgniecie. No, chociaż jednego zgniotło. No nie. Nie no, nienawidzę ich. Ja chciałem tylko zobaczyć, jak się rzucało rzeczami, bo nie pamiętam, bo dało się jakoś rzucać tymi, w sensie te, co trzyma się w ręce, nie? Okej, prawy, a później lewy. O, to było blisko. Prawy, a później lewy. Dobra. Ogarniemy. Nie mam tu żadnej broni, to jest problem. A czy ja wiem, czy taki duży... Zgniecie go? Super. Dawaj mi tą broń od razu. To gdzieś tu jest. Nie! O! W ostatniej chwili. Łap. Nie! Wiedziałem, że będzie zaraz spadać, tylko nie sądziłem, że tak szybko. Bo to znacznik się pojawia i od razu spacja musi wylecieć. Inaczej nie ma szans na przetrwanie tego. Albo najlepiej cały czas się toczyć, tak jak ja to mam w zwyczaju. I liczyć, że ich trafi. Dobra, dawaj ten wałek, póki mam. Póki mogę go mieć, to chociaż rzucę w nich. Ała! Co za ham. Fuck, wkleiłem się w to idealnie. Dobra, teraz już naprawdę. Zrobimy ich bez problemu. Czy ja go uratowałem przed tym? Nie, dobra, i tak zginął. Myślałem, że go uratowałem przez to, że go odepchnąłem z pola rażenia. Nie! O kurczę. No to super. Wow, wow. Czemu ja się sam poraziłem? Nie, chyba się sam nie poraziłem, tylko on mnie. Uff. Już wybiegałem stamtąd. Kurczę, to jest jeszcze mięśniak, nie? Dobra, mam pomysł. Dawaj mi to. Łap. Poraziło gościa. I teraz ucieczka. Właśnie, na wszelki. I nie wiem, on chyba nawet dostał tym. Dobra, dawaj pistolet. Nie to, pistolet. Full ammo, super. Tutaj dalej będzie skrzynka? Oj, dalej będzie. Ona mi pomaga z wrogami. O, na przykład z tymi. Ale nie zawsze.
Dobra, dostał gruby. Pięknie, zmiażdży go. Mega fajnie. I lecimy dalej. Szybko sklirowaliśmy tych przeciwników. Super. Spacja, przeskakujemy. Tak, Arleno, chwileczkę. Kto? Babyface? A, Babyface. Tam było źle napisane, ja to miałem po prostu źle przeczytać, no. A, nie, to znaczy tutaj wszystko w porządku. Mieliśmy trochę zamieszania w pobliżu, ale po prostu założyłem, że to inni bawią się z... Tak, w porządku, oczywiście. Natychmiast powiadomię pozostałych. Okej, jeszcze on nas nie wie. Jestem pewien, że w tym momencie już nie jesteśmy przyczajeni. Wygląda na to, że całkiem dobrze cię znają. No, czy ja wiem? Ona o nas nie wie w sumie. I wiedzą, co knujemy, co znaczy, że lepiej znaleźć tę całą Arlenę i szybko się z nią rozprawić. Zobaczmy, czy jest tu jakiś przemytnik, który pokieruje nas we właściwym kierunku. Pokieruje we właściwym kierunku. Dokładnie. Oj, oj, oj. Nie tak miałem rzucić. Łap. Łatwo z tobą. Jeszcze tam dostał ktoś beczką. Rzucam tam nad nimi. Został to krzesło. Cyk. I jeszcze nawet mi zabrało HP. Chodź tu. A chciałem mu finishera pod ścianą zrobić, nie? Kurczę. No super. Chociaż go zabrałem do grobu. Dobra, pobijmy ich chociaż z tej pałki. Czemu ja się tak strasznie niebezpieczne. Dobra, druga runda, gościu. Unik. I giń. No ale go wepchnąłem. Nice. 12 ammo. Wystarczy nam. Zdecydowanie. Okej, tam. Tam idziemy. Przez to? Co? Ej, nie myśl, że przejdziesz. Haha, żartuję tylko. Ci robotnicy kradli od Marleny. Zatrudniła mnie, bym dała im nauczkę. Ale w twojej jatce mam mniej roboty. Dzięki, życzę powodzenia. No tylko my idziemy ją zabić, więc... Oho, mamy broń do zgarnięcia. Nic nie powiem, jeśli ty też będziesz siedzieć cicho. To jeden z tych eksperymentalnych prototypowych rewolwerów. Wiesz, taki co ma wmontowaną taką drukarkę 3D, która drukuje pociski. Świat zmierza w określonym kierunku, nie? Co? O kurde. No nie wiem, dla mnie brzmi super. Zaklepuję go. Ale się pierwszy go zobaczyłem. Oho, i nas zobaczyli. No dobra. Tylko że mam dla nich smutną wiadomość, ponieważ rewolwer będzie mój.
Przecież nie możemy z czystym sumieniem po prostu go tam zostawić. Trzeba mieć jakieś korzyści z tej roboty, nie? Jasne, że tak. Bieremy to. Powiedz, że to będzie na stale. Tak! Druga broń pozwala ci zadawać obrażenia na odległość. Możesz się ulepszyć w kryjówce. Tak jest, będziemy mieli na stale broń. Let's go. Lewy kontrol, aby strzelić z drugiej broni. Nie wiesz jeszcze, jak go używać? Miej go przy sobie, coś wymyślimy. Widzę nad nami jeszcze kilku przemytników. Może wiedzą, gdzie jest Arlena. Wystrzelić z drugiej broni? Może ulepszyć w kryjówce, okej. Aha, bo na nim nie ma ammo, tak? Mam jej jakoś pozyskać? Tak, to jest tak, jakbym strzelał. Oho. Wiesz co się najbardziej? Że Danny i Johnny dostaną się na pokład SS Smuglera, a my musimy tu siedzieć i mieć wszystko na oku. Arlena zawsze chce mieć prawdziwych mięśniaków w pobliżu. Mówi, że mniej narzekają i bardziej się przykładają do pracy. A co mnie to? My lepiej odwalamy naszą robotę niż oni. No właśnie, zauważyliśmy, jak Babyface wspina się po drabinie. O cholera. To w czas, w porę. O to. Nice. Mogę w to strzelić? Nie, nie mogę. No dobrze, chociaż, że gra mnie powiadomiła o tym od razu. Dawaj mi to. Co ty miałeś? O, pachelkę. Mam 1 na 10 ząbków. Łączny wynik. O, ale dostał. Ja się rozłożył. <laughs> Nice. Wygląda na to, że Arlena jest na tym statku niedaleko. Czas wysłać ją w rejs w zaświaty. Łapiesz? Nie, nie łapię. <laughs> Nie no. Żart po prostu był na poziomie -3. I mamy poziom ukończony. A. Jeżeli się nie znacie na ocenach, to to jest najlepsza ocena, jaką można uzyskać. <laughs> Nie no, nie wiem, czemu są takie słabe ceny. Aż tak mi źle idzie? Nie, no nie. Za dużo ode mnie wymagacie. Tam było dużo przeciwników pokazanych na następnym poziomie. Co my tu jeszcze mamy? Wojownik. Mamy coś do ulepszenia. Parowanie. Wykańczaj przeciwników bronią białą.
Tak szczerze powiedziawszy... Dobra, bierzemy to. I swoją drogą... Aha, żeby zabrać komuś broń, to będzie fajne. Nie pamiętam, co ja chciałem powiedzieć. A, że mamy ten podbródkowy i zapominam go używać. Dobra, ale to już następny poziom w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć!